To jest na maksa.
Wow.
Słabo, co? I tak ma całą baterię.
Wiesz, że ja cię nagrywam. Będziesz w internecie!
Kurde, Jola.
<laughs> Ja mam YouTube, mogę to wrzucić!
Czekaj, rób tak, spróbuję.
Teraz ty tak robisz. Nie? Mhm.
Teraz ja! Teraz ja!
Jola!
Jolita. Pozwólcie teraz mi.
Jakbyście wiedzieli, jaki ból teraz czujemy.
Ała!
O Boże!
Ała! Ała!
Ej, papeć mi spadł.
Balerina się pożygała.
Co?
Papeć.
A co nagrywa cały czas?
No. Weź w internecie!
Zabiję cię. Zaraz.
Nie, ja teraz nagrywam to. O huśtawkach. Zostaw mnie, bo być w internecie. Jaka głupia baba.
Spadaj! No spadaj!
Czekaj, nie. Tylko zrobię przybliżenie na Natalię.
Z tyłu zobacz. Zobacz z tyłu.
Uciekać, jakieś dzieciaki są. Tak.
To chyba trzecia klasa.
No dobra, ale i tak przedszkolaki.
Jakaś pierwsza.
Pierwsza i trzecia, wy się ich boicie? Nie, no nie mogę.
Idziemy do dziewczyn?
Trzecia, pierwsza przedszkolak.
Uciekamy. Ale idziemy tak.
No spadaj!
Jesteśmy w Gaju Wielkim!
Mówiłem to góral.
Nie. Nagrywamy telefon!
Ja?
Jaka firma, jaka Nokia?
Ua!
Jak? <laughs> O Boże. Ja cię!
Ja, Xperia X Muzyka.
Okej. Słyszałam, że jest ta muzyka. Andrzej, Angi, poczekaj na nas.
Super, ze słuchawek, po prostu bomba.
Ej, ale but mi znowu spada.
Nie.
<laughs> Pomocy. Chodź, będziemy je śledzić.
Kręci zalałem
Wiem. No tak. No ale idą po pieniądze. No to my się schowamy za sklepem.
Nie deptaj mnie!
Ej, dziewczyny, poczekamy na nie przy sklepie.
Hej, spadaj!
Poczekamy na nie przy sklepie, okej?
To możemy iść tu przez ten.
Ale nie, lepiej iść skrótami. Ale że pewnie dziewczyny pójdą tutaj.
Czuję się, jakbym była na...
Łączność mój! I ty też JJ-em! To ja i mój JJ u boku
Ja mój czekaj!
Po lewej.
boce. Co?
Hej, hej.
Możemy iść tam przy drzewie.
Hej, hej!
No bo one będą szły pewnie po nas, bo miały iść po nas.
Czekaj, musimy głosić tutaj.
Jola, one będą szły po nas, czyli tam za drzewo możemy iść.
Mhm.
Spadaj!
Nie, ja nagrywam telefon. <laughs> Ej, buty mi znowu spadają!
Nie będzie to fajnie jak wariat. O, kto może to dać? To jest bomba.
A masz...
Mi się to podoba.
Czekaj.
Co?
Jak to się nazywa?
Ej, Natalia, oddawaj moją chustę!
Aha, zabrała ci, racja. <laughs>
Idziemy na tamten?
Spadaj!
Zrobimy niespodziankę.
Nie!
One będą szły po nas.
No właśnie.
Ja bym wolała, jakbyśmy...
I tą stroną.
To zostawiamy.
Ej, możemy iść tam za sklepem.
Dobra.
Zobaczymy, kiedy zauważą, że nas nie ma. Możemy przejść na
No, racja.
To co zrobimy?
drugą stronę, żeby tam iść bokiem.
Mogłyśmy zostawić karteczkę obrażone.
Ej, właśnie, a ktoś ma kartkę?
Nie.
Byśmy tu przykleiły.
<laughs>
Nie posiadać karty.
A szkoda.
Ale to jest fajne, tak?
Jakby złodziei nie było na świecie, to bym zostawiła telefon i w notesie napisałam. Drogie dziewczyny, to ja, Jola, Angi i Natalia.
Angina. <laughs>
Angela Śmietankowa!
Spadaj!
I dyktuję list. Drogie dziewczyny i jubilatko.
Spadaj!
To my.
Drogie dziewczynki.
Angie, Nati i Jola.
I Ola, Jola, Jola, Ola, Jola, Ola.
Obraziłyśmy się na was i uciekłyśmy na koniec świata. Pozdrawiam was!
Dobranoc. <laughs> Dobranoc.
Dziewczyny zza sklepu!
Szukajcie nas w Zakopanem!
Szukajcie nas!
Szukajcie nas w Zakopanem!
Co?
Szukajcie nas w Gaju Wielkim.
Szukajcie nas na końcu świata, czyli na Antarktydzie, bo pojechałyśmy tam miesiąc temu, a was tak długo nie było i się zestarzałyśmy, dlatego musiałyśmy sobie zrobić
Możemy przejść na drugą stronę, żeby było lepiej.
<laughs> Miesiąc.
małą przerwę.
Jezus Maria.
<laughs> Nie! Kilka tysięcy lat!
A co pomyślałyście, jak one teraz wychodzą?
Dobra, to musimy się trochę pośpieszyć.
Biegiem.
Nie, bo one na pewno jeszcze, ona szuka pieniędzy. Musimy być tutaj koło sklepu.
Koło? Nas zobaczą.
Nie, będziemy się kryć. Zobaczysz, pokażę ci. Chodźcie, chodźcie tutaj.
Szybko?
A buty mi cały czas spadają. Musimy gdzieś się... Chodźcie za samochodem się skryć.
Ej, jak W11, kurde. Ej, na serio.
Dołem.
Ale my też musimy je widzieć.
No to siwe.
U, piesio!
Jaki słodki.
Okej. Jesteśmy w W11. Młody redaktor.
Detektywi zawsze chciał być detektywem.
Uciekamy teraz od...
Od tych groźnych bandytów.
Nie widzę ich na razie.
Czekajcie, idę zobaczyć bliżej.
Ej, Jola, od nowa się... Idą?
Nie widzę.
5000 lat później.
Kurczę, gdzie...
Jesteśmy już dziewczyny.
Ja nie wiem, pamiętać tą trasę.
To jest akcja. By było, że po nie
Tak.
Dziewczyny chyba...
poszłyśmy.
Ej, dziewczyny chyba są w domu. Szukają pieniędzy.
Ej, Jola, możemy przejść na drugą stronę i tam być koło płotu.
Ej, idziemy zobaczyć, co tam w sklepie. W sklepie!
Okej, idziemy.
Czekaj, czekaj, Jola.
A to tak tylko mały i zobaczymy.
Dobra. O.
Na drugą stronę.
Chodźcie szybko.
Nie będzie lepiej niż tam.
Siedzimy teraz tutaj, żeby znaleźć... Idę zobaczyć.
Czekaj, ty możesz tędy.
Czekaj.
Czekaj.
Widzę jakiegoś pana tylko. <laughs> A chodź mi...
Zobaczą.
Widzisz je?
Nie, na razie nie.
Ale wróćmy, bo by było, że nie jesteśmy wcale obrażone i tyle.
<laughs> No tak, a co?
Nadal nakrywa.
Czekajcie.
O, Lombard.
Nie ma dziewczyn. Ale jakiś pan się na nas gapi.
Jogurt.
Smutne.
To ja skończę.
Niebieski.